Wzmocnić jakiś obszar w swoim życiu, może go rozwinąć. I też bardzo ważne jest ustalenie drogi do tego celu. Myślę, że ważne jest takie nawet pytanie samego siebie, takie badanie swojej motywacji, tak? Czyli sprawdzam, na ile w ogóle ten cel jest dla mnie ważny. To zastanówcie się zawsze, to w takim razie, czego ja potrzebuję, żeby ta moja motywacja wzrosła. Też warto by było sobie zadać takie pytanie, co Was najbardziej cieszy po tej grze, co Wam daje ta gra. Też po każdej wygranej warto się zastanowić, co wpłynęło na to, że wygraliście. Troszkę może pół żartem powiem, że pewnie nie wystarczy tylko kopać w piłkę.